Pierwotnie przedstawiona koncepcja budowy linii kolei dużych prędkości, tak zwanego Y, Warszawa, Łódź, Poznań, Wrocław, którą zaprezentowano nam w 2002 roku, jak wiecie, została zastąpiona projektem nowej siatki połączeń kolejowych, tak zwanych szprych, 10 szprych w ramach planowanej budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Niestety, poprzez proponowaną w tym projekcie lokalizację rozjazdów w Kaliszu w kierunku Poznania oraz w Sieradzu w kierunku Wrocławia tracimy jako Południowa Wielkopolska oraz aglomeracja kalisko-ostrowska możliwość szybkiego kolejowego połączenia do Wrocławia, a co gorsza, Ostrów Wielkopolski jako największy generator ruchu pasażerskiego w regionie traci bezpośrednie połączenie koleją dużej prędkości zarówno do Wrocławia, jak i do stolicy Wielkopolski, Poznania. Taki stan rzeczy, chcę to powiedzieć z całą mocą i z całą stanowczością, uderza w żywotne interesy naszego miasta. Dlatego stanowczo sprzeciwiamy się dokonywanemu na naszych oczach rozbiorowi Ostrowskiego Węzła Kolejowego.
Główny inwestor, jakim jest PKP PLK i Centralny Port Komunikacyjny, mając w dyspozycji takie dokumenty poparte licznymi badaniami i opracowaniami, no, zaskakuje nas w 2020 roku całkiem nową koncepcją, absolutnie niekorzystną i wykluczającą i zaprzeczającą wszystkim wcześniejszym ustaleniom. Ta obecna koncepcja wskazuje, że owszem, będzie trasa kolej dużych prędkości przebiegała przez Ostrów Wielkopolski, ale będzie łączyła Ostrów Wielkopolski z Zieloną Górą, co absolutnie nie jest naszą destynacją, jakby nie leży w tradycji Ostrowa Wielkopolskiego tenże korytarz i łączność z Zieloną Górą. W każdym razie na pewno nie jest to priorytetem na ten moment. Może kiedyś w przyszłości owszem, ale w tej chwili jest nam pilnie potrzebne połączenie koleją dużych prędkości na trasie Poznań-Ostrów-Wrocław.
Proszę zwrócić uwagę, że od wielu lat jako powiat przywiązujemy dużą uwagę przywiązujemy do rozwoju szkolnictwa, zwłaszcza szkolnictwa zawodowego i chyba nie dla samej tradycji, bo pamiętajmy, że Ostrów, zawsze mówimy o Ostrowie, że jest to miasto kolejarzy, ale my kierunki kolejowe w naszym zespole szkół budowlano-energetycznych nie odtworzyliśmy dla Tradycji, tylko otworzyliśmy dla dalszego rozwoju. To bardzo duży wysiłek i organizacyjny, i finansowy. Te kierunki kolejowe, czyli można powiedzieć, że są szkolone tutaj kadry dla kolejnictwa, że te warunki zostały tutaj stworzone. Uważam, że nie powinniśmy odpuszczać tego tematu i starać się dla tradycji, ale przede wszystkim dla rozwoju naszego powiatu, dla naszego miasta powinniśmy zrobić wszystko, żeby tą niekorzystną koncepcję, żeby zmienić.